Już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec. Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki gór? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że pewnego dnia On rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz? Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia On rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie On pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest. Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że Spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Niejeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania. Ale kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem
i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem,
nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, w Betlejemach klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, w Betlejemach klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Święta noc, pokój niesie ludziom rzecz, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta. Nad dzieciątkiem Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastusz pobiegł owce. Stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciątko, na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask.
To piekłu chce zaszkodzić.
O mój Boże!
Nie ma co się pieklić i w panikę wpadać, przecież takie dziecko nie potrafi władać. Nawet jeśli umie, ten synek maryjny, to ja wspaniały planik awaryjny.
Jaki masz plan, mój kochany? W piekle chyba nie jest znany.
Biesie jesteś bystry jak w kociołku woda, przecież mamy na usługach naszego Heroda.
Teraz kończę te dysputy. Oszczędzam tanie minuty, a ty zajmij się Herodem. Szepnij mu do ucha. Herod sług, a sługa swego pana słucha.
Jezusa prowadź mnie, świeć gwiazdeczko mała, świeć.
Do Jezusa prowadź mnie, zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się, zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się, świeć gwiazdeczko mała, świeć. Do Jezusa prowadź mnie, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Aniołki, dla kogo w chórze śpiewać będziemy i do kogo się przytulać, kiedy wieczór niebo ogarnie?
Ojej, ojej, zaginął Pan Jezus. Ktoś z nieba ukradł Jezusa. Gdzie on teraz jest? Może mu zimno, może obraził go ktoś złym słowem.
Ratunku, Jezus zaginął, bez niego nieba nie ma. Wiecie co, a może zamiast marudzić poszukamy go.
No tak, ale gdzie?
Przeszukaliśmy całe niebo, każdą chmurkę przetrząsnęliśmy i nic. Nie ma go, nie ma.
A może jest na ziemi?
Masz rację, on przecież tak kocha ludzi. Zejdźmy więc i poszukajmy.
A może wyślemy telegram do ludzi?
Dobry pomysł.
Zaginął Jezus. Stop. Być może jest na ziemi. Stop. Jeśli ktoś go zobaczy, prosimy o telefon na niebiańską linię. Stop.
I jeszcze podpis aniołowie.